Dzień dobry. Jeżyny. Jeżyna wzmacnia ścianki naczyń krwionośnych w oczach, dotlenia siatkówkę oka, chroni przed nadmiernym promieniowaniem słonecznym, zwalcza wszelkie stany zapalne siatkówki oraz obniża ciśnienie w gałce ocznej. Sok z jeżyn likwiduje mdłości w pierwszym okresie ciąży. Napar z jeżyn stosujemy na pleśniawki, do przemywania trudno gojących się ran oraz przeciw biegunkom. Ekstrakt i świeże owoce skutecznie zapobiegają nowotworowi przełyku, prostaty i mózgu, glejaka, spowalniają procesy starzenia, likwidują zaparcia. Stosujemy jeżyny na wrzody żołądka. Przygotowujemy maseczki nawilżającą, ujędrniającą i odżywczą. Zapraszam na zakup książki na grappaw@gmail.com. Dziękuję.